Nie mam zielonego pojęcia. Zrobimy to tak elastycznie. Trzymam się, bo ruszamy. Może tak być? Tak, ruszamy. Ty kieruj. Znaczy prowadź idziemy. Czy pan Górak z rodziną jest z nami? Jest! Yy... Jeremi z mamą albo z tatą są z nami. Nowakowski Dariusz i Jakub. Nowak Alicja. Szczecińska Sandra, Bartosik Dominik, Bartosik Tomasz. Pan Kosowski. Sołtys Agnieszka. Jakusik Aneta i Patrycja.
Ale jak filmują.
Cmentarz. Zobacz, same groby.
To jest ten...
Jesteśmy, tak?
Tak, tak, to jest to miejsce, to Saturn.
Właścicielami tego byli pan Scheibler i pan Biederman. I oni mieli po prostu taką fantazję. I dzięki temu po prostu ten budynek, jako że zachował się najlepiej, no i zostały nam tutaj może eksponatów, w sensie ilości niewiele jak na muzeum, dlatego nie nazywamy się muzeum, tylko Galeria Sztuki, ale zostały ciekawe eksponaty, między innymi taka wielka sprężarka. Bardzo z technicznego punktu widzenia bardzo ciekawa maszyna, bardzo powiedziałbym obrazująca rozwój techniki w tym okresie, tak jakby taka migawka a, obrazu techniki, jak, jaka w tym czasie była. No i poza tym zostały maszyny, to, to są głównie dwie sprężarki i są maszyny do przetwarzania prądu, czyli przetwarzania prądu zmiennego na prąd stały. A prąd stały służył na kopalni do zasilania maszyny wyciągowej. One były tak skonstruowane, że potrzebny był ten rodzaj prądu do, do I to wszystko pracowało sobie. To pracowało do dziewięćdziesiątego szóstego roku, tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli prawie, no zawsze mam kłopoty z tym dodawaniem i odejmowaniem, ale to dosyć dużo, od dziewięćset powiedzmy trzeciego roku do dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Zielonym ogórkiem jechaliście. Proszę. Yy... Jeszcze raz. Nie, dwadzieścia pięć. Bo za, bo za walcownię sobie pan musi sam zapłacić. Już panu oddam, czyli... Aha, jak jest, tak jest, tak? Czyli piąteczka. Jeszcze nie. To jest dla pana, a pan mi daje trzydzieści, tak? Dobra, i tu jest bilet dla pana pamiątkowy. Dla was tylko bilety pamiątkowe.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Ja tam będę stał. Chcesz, żebym ci pożyczyła? No Nie, chcę, żebym ci postawiła.
Skąd Państwo przyjechali do nas?
siedemdziesiąty piąty. Startujemy z Sosnowca, startowaliśmy z Sosnowca.
Ale w ogóle skąd jesteście?
A myślę, że Bieranka cała.
My z Katowic, ja z Niszowca,
Fajny autobus macie. Fajny autobus, muszę wziąć na miary, bo córka wychodzi za mąż, to wszyscy razem pojedziemy na wesele.
Powiem panu, że, powiem panu, że tak jest często ten, no.
Jest, jest czas. Zapraszam Państwa serdecznie, staniemy w jednym miejscu, ja opowiem, a potem wrócimy tutaj jeszcze raz. Pobrali tak zwane zasiłki, czyli odprawy. Myśleli, że będą bogaci, że sobie życie ułożą. No niestety życie, życie troszeczkę bardziej było skomplikowane i nie wszystkim się udała ta przemiana. Dopiero potem do nich to dotarło. Proszę Państwa, ten na końcu budyneczek po prawej stronie to nic innego jak wartownia. W tejże wartowni siedział tak zwany, dzisiaj się to mówi cieć, wtedy był dozorca. Wtedy był dozorca, który wszystko, co wyjechało i wjechało na kołach, to właśnie tędy. Mm, wszystko, co było do rozkra- ukradzenia i do, do zabrania, to, to, to ludzie no, chcieli po prostu przeżyć. Yy, no i co jeszcze mogę powiedzieć? To urządzenie, na którym stoję, to sterownia maszyny parowej wyciągowej. Oczywiście tutaj tej maszyny nie było, ona jest sprowadzona. Zapraszam serdecznie.
Szczególny wkłŏd w to dzieło mieli miyszkańcy gmin, kere dzisiej tworzōm Siemianowice Ślōnskie.
To są legary, podpory już stalowe. Jest to tak zwana kapa.
Proszę bardzo. Wyślemy zdjęcia.
Wyślemy te zdjęcia.
Ja chcę też telefonem. Dobrze.
Postaram się tak opowiedzieć, żeby to nikogo nie znudzić. Pierwsze uruchomił w Wałbrzychu, czyli Muzeum Górnictwa, myśmy tam kiedyś byli, to teraz to miasto prowadzi. Drugie uruchomił w Jaworzynie Śląskiej koło Wrocławia. Kończymy, bo bym wam pokazał Harley'e też wystawę, ale akurat kończymy. Będziemy uruchamiać tą, tą część wystawy. Mogę to na zdjęciu pokazać. Szanowni Państwo, to jest części. I bardzo szybciutko to była największa produkcja, jedna z największych w Europie. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku już jako H M N Szopienice byliśmy największym producentem cynku w Europie. Byliśmy największym producentem srebra na świecie. Proszę sobie wyobrazić, że odpady, które wyrzucano w Legnicy, tam gdzie się miedź produkuje, to myśmy te odpady sobie tutaj, te szlamy przywozili i z tego wyciągali y, srebro. Jak wiecie, przyszły wichry dwutysięcznych lat, dostaliśmy się w ręce polskiego biznesu. W związku z tym wystarczyły dwa lata i nie ma. Jest po wszystkim. Najnowocześniejszą walcownię, którą dzisiaj nie ma, bo nawet ją zburzono, którą żeśmy uruchomili w siedemdziesiątym siódmym roku, która między innymi produkowała coś takiego, tylko że to jest grube.
Byliśmy w stanie produkować taśmy miedziane o grubości cztery setne milimetra. Dzisiaj wszystkie walcownie w Polsce mogą pomarzyć o czymś takim i ja myślę, że na najbliższe pięćdziesiąt lat nikt tego nie wyprodukuje. A myśmy to sprzedali za tak zwane dwie paczki papierosów. No niestety, tak się to stało. Tak się to stało z tym naszym przemysłem, tak to wygląda. Szanowni Państwo, huta się rozwijała, tyle ludzi pracowało pokoleniami. Ja też należę między innymi jako były pracownik huty, który przeszedł też tak od dołu do, do dyspozytora tego zakładu. Między innymi dlatego to jest, bo myśmy to troszeczkę tak, nasze stowarzyszenie na rzecz budowy Muzeum Hutnictwa Cynku czternaście lat temu założyli. To będzie przez dwie godziny chodzić. Tak to mniej więcej. Tutaj położyliśmy, tylko proszę uważać, żeby się nie, nie bo to jest, to jest waga. Tu położyliśmy teraz blachy, żeby pokazać, jak mniej więcej cynk wyglądał. Taka forma to jest osiemdziesiąt na trzydzieści sześć wysoka. Jak się tutaj lało cynk? To były piece. Kiedyś na początku ta ściana była do samego końca. Tu w tym miejscu były dwa piece. Każdy piec miał pięćdziesiąt ton pojemności. Później żeśmy tą ścianę przewrócili i zbudowali trzy piece. Tu jest jedna karuzela, my to nazywaliśmy karuzelą. Tu jest jedna karuzela, tam w tym miejscu stała druga karuzela. Praca polegała na tym, że topiło się cynk, no, oczywiście gazem ziemnym. Kiedyś czadnicowym, myśmy swój gaz produkowali czadnicowy. No a później tańszy gaz jest gazem ziemnym, nie? Czyli etan, to co w domu mamy. Proszę sobie zobaczyć, bo to musimy wszystko wystawić. Wiecie, co to jest?
Jakaś zębatka.
Drewno.
Drewno?
Oczywiście, proszę panią, myśmy mieli swoją, swoją modelarnię i wszystko, i wszystko, co było odlewane, y, sami robiliśmy. Huta była wystarczająca. Wtedy produkowano maszyny, które się nie miały prawa psuć. Dzisiaj produkujemy maszyny, które nie mogą chodzić więcej jak okres gwarancyjny, czyli pięć sześć lat trzeba wymienić. A wtedy tak to było. Tutaj oczywiście złodziejaszki nam ukradli, tu były wszędzie napisy. Te maszyny zostały wyprodukowane w Wilhelmshütte Aktiengesellschaft bei Sprottau. Czyli po polsku Huta Wilhelma, spółka akcyjna Szprotawa na Dolnym Śląsku. Te zakłady zostały pięć czy siedem lat temu zamknięte. One parę nazw zmieniały, ale pracowały jeszcze siedem lat temu pracowały. To była jedna z największych fabryk w Europie produkujących maszyny parowe. Sześć y, atmosfer wystarczyło do uruchomienia tych maszyn. Nie, że uruchomienia tych maszyn z bardzo prostej przyczyny.
Na hali było osiem pieców. Piece były dwustronne. Z tej strony były mufle i z tyłu były mufle, to samo. W środku był kanał, którym szedł gaz i który to ogrzewał. Cała zabawa polegała na tym, że brało się rudę czy brało się blendy, ładowało się do środka, ona z tamtej strony jest zamknięta, ładowało się do środka, wkładało nadstawkę, to jest mufla, nadstawka i balon. Tu mieli piece, a tu pod ścianą były takie, takie drewniane rynny. I tam leciała woda bieżąca, tak pomału. Jak on kończył dniówkę, to koszulę flanelową ściągał z siebie i wkładał do tej rynny. Jakby przez trzy dni do tej rynny nie, wkład-, nie, nie włożył, to koszula stała. Z soli. Stała równo. Wtedy się nie piło wody mineralnej, bo nie było, tylko tak zwane zeltry, czyli, czyli woda z dwutlenkiem węgla, krótko mówiąc, nie? Myśmy nawet kiedyś, jak brakło, tośmy robili, wiecie, z czego się robi, z gaśnic, tych czerwonych. Śniegowych, bo to jest nic innego, tylko sprężony dwutlenek węgla, nic innego. Nie? Człowiek wszystko wymyśli, na potrzeby, to, na potrzeby się wszystko wymyśli. I no, przy złej temperaturze, czyli przy jak było ciepło i niskie ciśnienie, to było, że i piętnaście butelek wypił, a po dziesięciu to jeszcze do ubikacji nie szedł. Wyparowało z niego, wyparowało z niego wszystko. Praca była trudna. Może powiem w ten sposób. Kiedyś był taki czas, że z wieczorka do nas na Utyman przyszło dwudziestu hajerów. Ci, co tam z przodu robili, to po dwóch tygodniach szesnastu szło z powrotem. Powiedzieli, oni wolą na kopalni robić jak przy piecu. Nie? Oni, mimo że przy piecu zarabiali dwa razy więcej.